Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, rok szkolny 2019/2020 dobiegł końca. Był on dla całej społeczności pierwszego liceum w Koninie czasem jak zwykle wytężonej pracy. Zdalne nauczanie, które realizowaliśmy począwszy od marca 2020 roku, było dla nas wszystkich trudnym zadaniem i dzięki temu, że w ostatnich latach wdrażamy w naszej szkole nowoczesne metody nauczania w pracy z uczniem z wykorzystaniem technologii informacyjno-komunikacyjnej, w mojej ocenie zostało zrealizowane prawidłowo i zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa. Dzięki zaangażowaniu, współpracy i determinacji nauczycieli, uczniów i rodziców nie byłoby to możliwe. Za te działania wszystkim Państwu serdecznie dziękuję. W roku szkolnym 2019/2020 67 uczniów uzyskało promocję z wyróżnieniem, w tym najwyższa średnia ocen 5,88 w klasie pierwszej oraz średnia 5,6 w klasie drugiej. Jestem również dumna z imponującej liczby nagród i dyplomów przyznanych młodzieży wyróżniającej się w różnych dziedzinach nauki, sportu oraz działalności społecznej i artystycznej, która wyróżnia naszą szkołę. Gratuluję młodzieży oraz rodzicom uzyskanych wyników na miarę możliwości każdego ucznia. Pragnę podziękować Radzie Rodziców za życzliwość oraz współpracę przy realizacji statutowych zadań szkoły. Pracownikom administracji i obsługi składam podziękowania za dbałość o szkołę i uczniów oraz uśmiech i wsparcie w procesie dydaktyczno-wychowawczym. W sposób szczególny dziękuję kadrze pedagogicznej za naprawdę ciężką pracę, trud i zaangażowanie w zadania dydaktyczno-wychowawcze oraz wykonywanie z entuzjazmem, zapałem i poświęceniem swoich obowiązków. Dedykuję Państwu słowa Abrahama Lincolna. Nikt nie sięga wyżej niż ten, kto pomaga dziecku. Szanowni Państwo, życzę uczniom i nam wszystkim zdrowia, spokojnego i bezpiecznego wypoczynku wakacyjnego oraz radosnego powrotu do szkoły, w której zobaczymy naszych uczniów, a młodzież swoich nauczycieli. Do zobaczenia w nowym roku szkolnym.